Cieszę się, że mam sposobność złożenia życzeń dla całego środowiska ludzi wojny. Myślę o kombatantach z bronią w ręku, którzy najczęściej przeszli na wieczną wartę, ale wspominamy ich z wielkim szacunkiem, a część jest w łóżkach i nie może się tu z nami dzisiaj spotkać. Cenimy jednak to, że jest pamięć, że jest inwencja, że jest opiekuńczość z pokolenia młodych ludzi. Szczególnie tutaj właśnie chcę powiedzieć o Urzędzie Marszałkowskim, który rokrocznie wspiera środowisko kombatantów. Do tego środowiska od lat 78, bo tyle jest po wojnie, ubiega się o swoje uprawnienia grupa członków Stowarzyszenia Polaków Represjonowanych przez III Rzeszę. Nie mogę o tym nie mówić, dlatego że zawód, jaki spotkał tą grupę po raz kolejny, że nie doczekał się swoich uprawnień, które powinien mieć, tworzy klimat niezadowolenia. Bądźmy jednak optymistami, że ta grupa ludzi, która przeżyła bardzo ciężki okres wojny, i to u Niemców na robotach przymusowych, gdzie tracili zdrowie, gdzie rodziły się dzieci, gdzie zginęło bardzo wielu Polaków, nie zostało to docenione przez wszystkie ekipy rządzące w naszym kraju. Przez 78 lat jest to bardzo smutny moment, w którym dzisiaj będą rozmawiać ci, którzy tu zjechali. Z trudem, ale są. Przyjechali po paczki, żeby je oddać swoim kolegom, żeby ich odwiedzić. No i czego życzymy tym ludziom? Przede wszystkim zdrowia, bo nam brakuje tego zdrowia. Wszystkim. My jako dzieci obozów właśnie koncentracyjnych też już mamy bardzo wielkie problemy. Ale liczymy na to, że młode pokolenie będzie na przykładzie wydarzeń światowych, że hasło, które tutaj z panem kiedyś żeśmy mówili w telewizji, nigdy więcej wojny, pamięta pan? Już jest nieaktualne, bo zmagamy się od ponad 2 lat z wojną, która jest za naszą miedzą, że są następne ogniska na świecie, w Europie, że jest w ogóle wielka refleksja dla takich pokoleń jak my, żebyście umieli walczyć o swój kraj, żeby nie było takiej ceny, jaką myśmy musieli zapłacić, tracąc rodziców. W moim przypadku tatuś został zabity w 1945 roku. Mama zmagała się całe życie z nami, my też.
Są wielkie tragedie, jeżeli ktoś będzie zainteresowany losem ludzi wojny, dzieci, teraz właśnie to się odzywa, pokolenie, posłuchać, co oni mają w swojej pamięci, to myślę, że każdy, kto chciałby znać historię prawdy, powinien odbyć takie rozmowy, nagrać i zachować jako bardzo ważne archiwalne dokumenty, których nie znajdziemy w żadnych książkach. Są uogólnienia na temat wielu zdarzeń. Zdrowia, zdrowia i pokoju na świecie. Takim akcentem życzę i dziękuję wszystkim, którzy wspierają nasz ruch.
Składam życzenia wszystkim inwalidom i nie tylko inwalidom, ale i tym, którzy nam życzenia składają. Wszystkiego najlepszego.
W imieniu Opolskiego Oddziału Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich chciałabym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Chciałabym przekazać życzenia od naszego towarzystwa dla wszystkich kombatantów, dla wszystkich ludzi starszych, emerytów, rencistów, i przyjaciół naszego towarzystwa, ludzi związanych z naszym towarzystwem i sympatyków, żeby te nadchodzące święta były dla Państwa miłe, rodzinne i w ciepłej atmosferze upłynęły, żeby mimo trudności, jakie nas na co dzień spotykają, żebyśmy się mogli cieszyć tymi świętami, spotkaniami rodzinnymi i wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku.
Wszystkim kombatantom, wszystkim osobom, które walczyły o wolność, o wolność Polski. Bardzo dziękuję, życzę przede wszystkim dużo zdrowia, bo tego nam najbardziej potrzeba, ale również ciepła rodzinnego, dużo optymizmu i planów na przyszły rok, bo tak naprawdę w każdym wieku trzeba mieć plany, w każdym wieku trzeba mieć siłę do tego, żeby spełniać jeszcze marzenia. Mam świadomość, że seniorzy mają trochę inne marzenia niż my, ale stanówmy razem wspólnotę ludzi, którzy dbają o siebie. Apeluję również do osób starszych, aby też były wrażliwe na to, co się dzieje dookoła nas, aby pomagały sobie wzajemnie, a ja obiecuję, że my jako samorząd województwa opolskiego będziemy w przyszłym roku również dbać o wszystkich, o seniorów, o dorosłych, o dzieci, o młodzież, tak abyśmy razem jako regionalna wspólnota mogli żyć, pracować, wypoczywać i po prostu dobrze mieszkać w naszym regionie.